3, 2, 1, 0, start! 22 minuty tygodnia. Zapraszają ciocia Kama, wujek Miki i tata Damian.
Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Zatem otwieram nasz program dziś! Czy już? Nie pamiętam, jak to było.
Uuu, już.
7. odcinek podcastu 22 minuty tygodnia. Witamy was bardzo serdecznie. Oklaski!
Człowieku, jaka energia!
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry! Jakbyś nie spał całą noc.
Ja nie wiem, co ci się stało.
Nie śpię, zaciągnąłem już taki dług, że będę spał prawdopodobnie do końca tygodnia, ale jeszcze mam energię, wykorzystajmy to.
Ty jakbyś po prostu cukru się nawdychał w ogóle. Ja nie wiem, weź, no człowieku. Ja tu przyszedłem odpocząć.
No dobrze, co u nas? Co u was? Co u nas?
Pani Kamila.
Narobiłam sobie wstydu na skalę międzynarodową.
O!
O, proszę.
Tak, bo zamierzam wyjechać na wycieczkę dla influencerów. Organizują to dwie ambasady, ambasada Stanów Zjednoczonych i Izraela. Nieważne. W każdym razie umawiamy się na spotkanie na Zoomie, żeby omówić szczegóły. I napisano, że o 10 AM czasu wschodniego. No i ja wiem, że czas wschodni to jest -6, ale no z matmy zawsze byłam słaba.
Mhm.
No i policzyłam, no i nie no, w Stanach właśnie chodziło o to.
W Izraelu jest -6?
I ja po prostu odjęłam i pomyślałam sobie, że świetnie o 10.
Stany są na zachodzie. Nic
Ja i w ogóle jeszcze to.
Zależy z której strony, wiesz, zależy z której strony spojrzysz, no.
dziwnego, że jej się pomyliło. <laughs> Kama, Stany są na zachodzie.
Ja wiem, w każdym razie, nie no, chodzi o to, że zamiast dodać, odjęłam. I jeszcze na szczęście tego maila, którego napisałam takiego dość zabawnego. Czy macie świadomość, że u mnie będzie 4 rano? Po czym sobie pomyślałam, o nie, o nie. No i wiecie, i tam jest pełno takich ludzi bardzo poważnych i ja już jestem tą dziewczyną z Polski, która niestety nie zna matematyki i to mi się przytrafia nie po raz pierwszy, pamiętam też taką sytuację, to było w sklepiku szkolnym przed denominacją, więc w tysiącach się płaciło
Mhm.
W milionach.
i coś tam <laughs> kosztowało, pamiętam, że 3000 złotych i pani mi...
Szyszka, szyszka.
Chipsy kosztowały 10 tysięcy złotych.
No to mówię szyszka.
A nie, no to jakaś szyszka, tam 2, przepraszam, tysiące, pani mi wydała 3 i ja poszłam do sklepiku, powiedziałam, że wydała mi za dużo tej reszty i 1000 jej oddałam.
No.
Nie wiem dlaczego, no ja po prostu, gdyby matma za moich czasów była obowiązkowa na maturze, ja bym była bez matury.
Czyli wstyd i siara.
Tak, <laughs> taka międzynarodowa. No nie wiem, może...
Ale możesz się tytułować jako altruistka i to od samego początku twoich przygód sklepowo-matematycznych.
No myślę, że ja może nie pojadę, nie wiem, może coś.
Ale nie no, nie mów, że jesteś zła z matmy, bo na razie tylko godziny pomyliłaś.
<laughs> Co ja będę tam...
To jest jednak trochę inna kategoria, taka poboczna.
I w sklepiku reszty nie umiem policzyć też, pamiętaj.
No to już ci można jakoś tam wybaczyć. To są te pierwsze błędy, dzięki którym więcej już takich błędów później w przyszłości się nie popełnia.
Powinnam... Muszę mieć odliczone po prostu.
A ja, słuchajcie, ja mam za to dwie historie. Jedna historia jest taka, że byliśmy teraz w Zielonej Górze moich rodziców i moja mama zrobiła gołąbki.
I zjadła je Helena. I Helena powiedziała, tato, czy jak zjadłam gołąbki, to będę latać? <laughs> I sobie myślę, faktycznie.
Czy...
I takich pytań jest coraz więcej, słuchajcie.
Ej,
Takich...
Odeślij ją do tego gościa, to zjadł skrzydło nietoperza.
a u was się przypadkiem nie jada gołąbków ze śmietaną?
U nas?
No?
Czy ty mam nie...
Nie, bo ale są też ludzie, którzy jadają z keczupem.
Ale zbitą?
No chyba.
Nie, naprawdę.
Nie no, z ketchupem to rozumiem, ale ze śmietaną?
W
No miejże godność.
okolicach Opola, pozdrawiam Ilonkę, oni jadają tak, i oni jadają też placki ziemniaczane z cukrem.
No ale no placki ziemniaczane to się je z cukrem i ze śmietaną.
No to jeszcze jest dopuszczalne, jak gdyby.
No, to tak.
Może ty pomyliłaś gołąbki z plackami?
Nie, są ludzie, którzy jedzą gołąbki ze śmietaną. Jestem o tym przekonana, możemy o tym zrobić sondę na Insta.
Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie, nie ma ani jednej osoby na całym świecie, która zjadłaby kiedykolwiek gołąbka ze śmietaną.
Ej,
Chyba że przez pomyłkę na kacu.
<laughs>
<laughs> a jajecznicę z keczupem?
No oczywiście.
Jakby... Co wy opowiadacie?
A to tak, to widziałem.
No przecież to jest przysmak.
Ty akurat jesteś autorem najwspanialszego dania kacowego, czyli ośmiorniczki.
A, no tak, wieprzowe.
Tak.
Czyli to jest parówka
Powyginane parówki.
Powyginane parówki.
przecięta na pół i potem jeszcze rozcięta i jak się ją włoży na patelnię pod wpływem ciepła, ona się po prostu rozwala i wychodzi z tego ośmiorniczka.
Rozczapiża.
Więcej przepisów na ojciecredaktor.pl.
<laughs> Zapraszam. Może mnie kiedyś wezmą do jakiegoś programu kulinarnego.
Będziemy ci kibicować. Proste przepisy, kanapka z serem.
Tak, ale słuchajcie, ale takich pytań właśnie dziwnych jest bardzo dużo. I też jeszcze ostatnio szliśmy obok kościoła razem z dzieciakami i trwała akurat msza. I szliśmy obok i przed kościołem były głośniki. I z tych głośników była msza. I ksiądz tam coś mówił i Heniek mówi, tato, czy to mówi Bóg? I ja tak stoję, mówię, nie wiem, idź zapytać matki. <laughs> No bo co tutaj zrobić, nie?
No nie, no jak nie wiedziałeś, no to bardzo dobrze, no przynajmniej dziecku kitu nie będziesz wciskał.
Oczywiście. No, naturalnie, to...
Co odpowiedziała matka?
Nie wiem.
Matka Polka?
Matka Polka powiedziała, idź zapytaj ojca.
<laughs> I tak chodził, robił te kroki.
<laughs> I te dzieci biedne do dzisiaj nie mają odpowiedzi, no.
Słuchajcie, ja mam taką historię, która jest nie do śmiechu niestety, bo jechałem po samochód za miasto, bo tam jest warsztat taki, który opiekuje się moim samochodem.
O.
I pojechałem sobie kolejką, żeby odebrać ten samochód, bo był już gotowy do odbioru. I wysiadam na stacji, idę sobie wzdłuż takiego pasażu handlowego przy torach w małej podmiejskiej, podwarszawskiej miejscowości i
Tak.
Brzmi dobrze.
nagle widzę, że w samochodzie zaparkowanym przy takim właśnie przy takim pasażu ze sklepami siedzi na przednich siedzeniach dwójka małych dzieci.
Mhm.
I to małych, małych. Jeden ma może z 3 lata tak na oko, a drugi jeszcze mniejszy, może 2.
Ale z przodu siedzą?
Z przodu jeden w foteliku, a drugi za kierownicą.
Aha.
I gra sobie na telefonie ten starszy, większy, bo tak poznałem przynajmniej po wzroście, po twarzy, po wielkości człowieczka.
No. Aha.
I nikogo dookoła.
I nikogo dookoła. I stanąłem, zatrzymałem się i mówię, kurde, coś jest nie tak. No nie wolno tak zostawiać dzieci. No przecież ile filmów już na ten temat było, ile historii tragicznych się wydarzyło. Ja rozumiem, że nie ma upału i że nie wiem, albo nie jest jakoś tragicznie, przeraźliwie zimno, ale zostawianie dzieci samych w samochodzie, na przednim siedzeniu, nie wiem, no nie było tam pewnie kluczyków, ale no po prostu mnie zmroziło.
Mhm.
Stanąłem i czekałem, dopóki no pilnowałem tych dzieci w tym samochodzie.
I?
I nagle mama tych dzieci wyszła sobie od jubilera, no i zaczęła takim dziarskim krokiem maszerować.
No.
Koło mnie stanęła jeszcze jedna pani, która powiedziała, że ona tej sprawy nie popuści i faktycznie nie popuściła. Wyobraźcie sobie, że ta mama przerzuciła jedno dziecko do tyłu, już chciała odjeżdżać i w ogóle uznawała, że nic się nie wydarzyło. A ta kobieta, ja chciałem to jakoś polubownie załatwić, po prostu panią i powiedzieć, że tak nie wolno robić, ale ta mama druga, która stanęła przed samochodem, po prostu jej nie puściła i no, traf chciał, że przejeżdżał obok patrol policji,
O nie.
Mhm.
który się zatrzymał i zaczął całą sprawę wyjaśniać.
Mhm.
No i na pouczeniu, z tego co wiem, to się nie skończyło, dlatego że po prostu to jest, no tak, to jest traktowane jak
Jakieś porzucenie pewnie, czy coś.
Mhm.
już prawie, że nie przestępstwo, ale poważne wykroczenie, którego...
Grubo.
A co powiedziała pani mama?
Grubo, grubo.
Pani mama, no przecież ja tylko na chwilę do jubilera.
Na 10 minut, bez przesady, nie?
No dokładnie, no co może się stać, nie?
Ale wiesz, no nie, są sytuacje krytyczne, do apteki, bo dziecko chore i tak dalej, ale do jubilera?
Mhm.
Słuchaj, mam to codziennie przed domem.
No więc a propos takich dziwnych sytuacji, to ta nie jest śmieszna, trzeba było jakoś zareagować. Myślę, że pani sobie zapamięta przez to, że ten patrol tam przejeżdża.
Tak. Ale wiesz co, to jest chyba trochę a propos tego, o czym mówiliśmy na samym początku. Pamiętacie, jak mówiliśmy, żeby się nie wtrącać, generalnie, żeby też nie oceniać. No ale są momenty, obok których i takie chwile, obok których no trudno przejść obojętnie i się nie wtrącić. No tutaj, no gdyby na przykład nie wtrącenie, to mogłoby skończyć się źle, a tego chyba nikt by nie chciał, nie?
No dlatego jak ja zauważyłem sytuację, to poczułem się w obowiązku, żeby po prostu tam stać, dopóki ktoś dorosły się nie pojawi z powrotem. I zapytać, dlaczego takie dzieci małe siedzą same w samochodzie.
Mhm, mhm.
Kropka.
No dobrze. I pytanie, czy cię nie korciło, żeby zabrać mu telefon?
<laughs> Nie, bo mam lepszy.
<laughs> Dobrze, dziękujemy. Tyle w części pierwszej.
Część druga.
To jest część druga. W tej części opowiadamy Państwa historie, które przychodzą na nasze skrzynki instagramowe. Wbrew temu, co Damian mówi, że zawsze jest jakaś inna skrzynka. Nie. Wystarczy napisać na Instagramie. Proszę, co Państwo do was napisali?
Pani Ada do mnie napisała: dzień dobry, siemanko, z uśmieszkiem. Nadrabiałam podcast 22 minuty tygodnia i chciałam tylko dać taką małą radę odnośnie wróżki zębuszki. Pamiętacie, rozmawialiśmy o tym, że wydaje fortunę po prostu na te zęby.
Tak.
Ja zęba tylko raz przygotowałam dla wróżki, licząc oczywiście, że dostanę kasę, ale poza kasą był liścik, że mam za te pieniądze kupić sobie pastę do zębów i dbać o ząbki. <laughs> Moi rodzice bardzo dopilnowali, żebym faktycznie kupiła sobie jakąś ulubioną pastę, a ja od tej pory stwierdziłam, że wróżka to oszustka i nie ma sensu z nią robić takich wymian.
Ty, no to ile ona dostała tam ze dwie dychy?
Na pastę, no właśnie, no po prostu ja nie wiem, ale wiesz, to rodzice świetnie moim zdaniem to rozwiązali, a my się musimy z moją żoną tego nauczyć, ponieważ ostatnio jak Henikowi znowu wypadł ząb, już prawdopodobnie 64.
To rozumiem, że w Podkowie płaci więcej. No.
Nie wiem, skąd on je bierze, <laughs> naprawdę.
No przepraszam, jak ustaliliśmy kiedyś...
Może od kolegów z przedszkola.
<laughs> Może jest jakiś Taki.
Nie, no przepraszam, ustaliliśmy kiedyś, że Damian ma 10 ósemek, no więc to po tobie.
Tak, tak wyrywają mi co chwilę.
Był taki czas, kiedy Damian, ja miałam wrażenie, że za każdym razem jak się spotykamy, to przychodzi od dentysty i mówi, że miał wyrwaną ósemkę i to się ciągnęło tygodniami. To była epopeja o ósemkach Damiana.
Tak jak, no mi się wydaje, że 7 ósemek mu wyrwali, jeszcze jedna mu została.
Co najmniej.
Tak było, ale słuchajcie, to ostatnio właśnie jak Heniek miał, wypadł mu ząb i trochę o tym zapomnieliśmy. I wtedy moja żona grała na czas. Ja słyszę, że jest po prostu taka sytuacja podbramkowa, że Heniek już trochę płacze, że no, został ząb, a nie ma pieniędzy. I moja żona po prostu wzięła go do łazienki, mówi, to teraz musimy wypowiedzieć magiczne zaklęcie. Ja wtedy dostaję jasny sygnał po prostu, że najważniejsze, żebym leciał szybko do portfela i wrzucił cokolwiek tam, żeby tam cokolwiek było. No i oni poszli do toalety i moja żona wymyśliła w tym momencie wierszyk. I ja go teraz przeczytam. Uwaga. Wróżko, zębuszko, przyjdź po moje ząbki, strzepnij na nie pyłkiem i zostaw mi pieniążki.
Piękne! Wymyśliła to tak po prostu?
Tak na poczekaniu, no. Naprawdę ładne, prawda?
Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Naprawdę tekściarka piękna, no,
No, widzicie.
Na miejscu wróżki dałbym dychę więcej.
bo nas...
<laughs> Nie dziękujcie, taka historia ode mnie, no. Więc czekamy na naszych skrzynkach tutaj internetowych na wasze historie.
Bardzo ładnie. Na Instagramie, na Instagramie.
Czekamy. Tak.
Ja mam
<laughs>
Proszę.
historię pani Natalii, która odbiła się od mojego listu od Mikołaja ostatniego, gdzie mówiłem, że nie potrzebuję w domu zegarka, bo życie osiedla wskazuje mi, jaka jest pora dnia lub która jest godzina. No więc pani Natalia ma podobnie, bo mieszka w bloku, ma patio, gdzie sąsiad ma motor, który odpala, biegają dzieci, szczekają psy, oprócz tego
O nie!
O matko.
buduje się szpital obok i to wszystko toczy się właśnie w jakimś tam określonym rytmie dnia i pani Natalia mówi, że już się prawie do tego wszystkiego przyzwyczaiła, gdyby nie to, że wprowadził się sąsiad śpiewak operowy, który <laughs> próbuje swoje arie o godzinie 12 i 19, czyli do obiadu i do kolacji można sobie posłuchać na przykład Turandota lub no nie wiem.
O
Czyli Armagedon. <laughs>
Ściskamy panią Natalię. Każdy z nas był w tym miejscu.
Jak nie idzie, to nie idzie. Ale ja, słuchajcie, kiedyś mieszkałem przy osiedlu, które się budowało i tam także o godzinie 7 rano, bo nie wcześniej, o 7 przychodzą panowie robotnicy.
Zazwyczaj o 7.
Zazwyczaj. I u mnie tak przynajmniej było. I nas budził nie wcale dźwięk jakiegoś dzwonka, tylko oni zaczynali swoją budowę od czyszczenia wielkiego bębna z betonu. I brali taki pręt i tak jebut, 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 ten wielki bęben taki, bo to wiesz, po całej nocy on pewnie był wyschnięty i trzeba było jakoś to
Tak, tak.
I się
I całe
wszystko.
skruszał.
osiedle.
Tak.
W moim bloku mieszkała kiedyś stewardessa. Oczywiście wszystko było w kostce Bauma, bo w Polsce wszystko musi być w tej beznadziejnej kostce Bauma, więc 3:30.
Aha, walizeczka, tak?
Nie możesz jej podnieść!
No tak.
Przecież to jest ta mała!
Podręczna.
No przecież
Tak to właśnie jest.
Ojejku, ale...
podnośmy swoje walizki. Mój tato zawsze powtarzał, że mam tak spakować walizkę, żebym była w stanie wrzucić ją na górę tam w pociągu na ten, więc w moim przypadku to jest maksymalnie 17,5 kg. Nie róbmy
A słuchajcie, a propos śpiewu i koncertów, to mieliśmy przyjemność być razem z Kamą na takim przedkoncertowym widowisku Dawida.
Przepraszam, jeszcze na koniec.
Dawid Podsiadło, znany i lubiany artysta, młody, zrobi karierę. I ja mam taki apel do Dawida. Koncert był świetny, naprawdę. I płyta, uważam, lata 20. jest genialna, jest rewelacyjna.
Doskonała.
Ale ja mam taki apel, żeby on nie tworzył takich piosenek, ponieważ ja muszę się potem z tym mierzyć, że moje dzieci chodzą i mówią: tato, a co to idiota? A kto to idiota? Czy to przekleństwo, czy nie? Albo kamieniem rzucę w twoją twarz. I tak chodzą i dzisiaj kamieniem rzucę w twoją twarz.
A bara bara?
No tak. I sobie myślę, jeny. I on mówi, tato, włącz post, włącz post. Więc ja apeluję, panie Dawidzie, proszę stworzyć jakąś piosenkę dla dzieci, bo moje dzieci chcą słuchać pana, panie Dawidzie, i miło by było, gdybyś pan także, że tak powiem, się pochylił nad nimi.
A ja jeszcze dodam, że naprawdę Henryk jest wiernym fanem, on jeszcze nie umiał mówić, a już do nie ma fal, nie ma fal, już się bujał w samochodzie.
Dziękuję. Nie ma fal, tak.
Może w ogóle pan Dawid powinien przyjść tutaj do nas do podcastu 22 minuty tygodnia, porozmawiamy, damy jakieś wskazówki, miło będzie.
A może i gadżety jakieś damy?
A damy gadżety, nie ma problemu.
Kto nie lubi gadżetów? Dawid, lubisz gadżety?
Wiadomo, zapraszamy.
<laughs> To wpadnij. I napiszę może piosenkę dla dzieci. A płyta lata
Może nawet tytułową do jakiegoś filmu, to by zawsze jest taki fajny element.
Oczywiście. Weźmiemy na przykład wierszyk o wróżce zębuszce.
O, wspaniale, no.
No, a widzisz? A?
No Staszek Sojka zaśpiewał Ty drucha we mnie masz i wszyscy to potrafią zaśpiewać do Toy Story.
To popatrz. No to słuchajcie, mamy gotowy materiał na płytę, potrzebujemy jeszcze tylko wokalisty.
Mamy plan, super. <laughs>
<laughs> Dawid, wpadaj.
Część trzecia.
Witamy serdecznie w naszym podcaście. To jest część trzecia, ciekawostkowa.
Ty chciałeś to powiedzieć. Specjalnie chcieliśmy, żeby Mikołaj zaczął, bo Damian ma najbardziej czerstwe początki ever, więc nie dostał początku, ale proszę.
Nie, kiedyś się do nich przekonacie, mordeczki.
No dobrze, co my chcieliśmy? Ciekawostki.
Nie no, ale jeszcze tak wracając do Dawida, nie?
Ciekawostka, nie, dla mnie Dawid, nie?
80 tysięcy na Stadionie Narodowym, a nam udało się kupić bilety, chociaż była to droga przez mękę. Także Dawid, widzimy się tak czy siak, tam możemy też pogadać o tej płycie.
Tak jest. A najlepsze jest to, że po prostu kupowaliśmy te bilety na 3 różnego rodzaju komputery i próba naprawdę...
Nośniki nazwijmy to, bo był też jeden tablet i dwie komórki.
Tak, no to była jakaś masakra. No to po prostu, żeby dostać te bilety, no to coś, na jakiś obłęd. Walka była taka, że ale i każdy z nas palpitację serca i tak dalej.
Nie no, wszystko tam się działo.
Po prostu wdech, wydech, ktoś kupił, zapłacę blikiem, potem rezerwacja, potem nie, potem anulować trzeba, potem coś, ale ostatecznie kto kupił bilety?
Ja dziękuję, dzień dobry, brawa.
Tak jest. No.
Wiecie co, tak, ale tam potem Dawid mówił, widziałam jakieś storki, że muszą to jeszcze przeliczyć, bo tam się faktycznie wieszały, że no w każdym razie udało nam się kupić.
Ale się udało, mamy!
No, nie wiedzieliśmy w ogóle, gdzie kupujemy, po prostu na chybił trafił jakichś pięć obok siebie.
Ale najgorsze jest to, że koncert jest zaplanowany na 26 dzień sierpnia.
Jak dobrze powiedziałeś, brawo!
Przyszłego roku.
Tak. I najlepsze jest to, że na ten dzień pierwotnie nasi przyjaciele planowali ślub.
I co to może oznaczać?
Że będą musieli przyjść na płytę.
Nie, no, że orkiestrę mamy już zapewnioną. <laughs>
Coś wymyślimy, na pewno coś wymyślimy.
Więc tak, no to nie wiem, właśnie to może do Czepin się uda nam po prostu to jakoś połączyć, nie?
Zespół już jest. To jest
Damy radę.
No.
wszystko kwestia dobrej organizacji przecież. To do gadania.
Dokładnie, no. No nie, no to jakoś, coś na pewno jakoś się uda to wszystko połączyć.
Ale a propos, bo tu się rozchodzi o to, jak ciężko było kupić te bilety, bo te systemy do kupowania biletów, zwłaszcza gdy się podaje godzinę startu sprzedaży, no to wiadomo, że jest ciężko, serwery załadowane, wyrzuca, nie można zrobić płatności i tak dalej, i tak dalej. To ja mam jeszcze taki aneksik do tego wszystkiego.
Mhm.
Takie, może to być przestroga dla wszystkich, żeby na wszelki wypadek dawać swoim dzieciom imiona bez polskich liter. Bo jest łatwiej kupić na przykład bilet lotniczy, bo nie wszystkie systemy zagraniczne obsługują i nie możesz wpisać, a potem to się nie zgadza z dowodem.
Tak, dzięki Mikołaj.
Dzięki, naprawdę.
Dzięki Mikołaj, super, dzięki, że mi tak
Aha.
Bo ja nazwałem syna Teodor i mam problem.
poleciłeś, super. Super, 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 dzięki za
<laughs>
Nie no, nie, a super.
tip, naprawdę protip.
Nie ma to, nie, super rodzic, naprawdę, nie, no, to jest jedna z najlepszych rad, jaką dostałem.
Super, Michałowski i Kalińczak potwierdzają. Super. Ja też super, ekstra dzięki, no.
Naprawdę, dziękuję.
Dobra, ja jadę z moją ciekawostką. Mikołaj, napij się wody, tak.
Nie ma za co.
Proszę.
Słuchajcie, napisała, poczekajcie, powiem wam, kto napisał. Pani Jacqueline do mnie napisała, Jackie, a propos polskich znaków w imionach.
Mhm.
Pani do mnie napisała, że była taka sobie historia.
Mhm.
James Cook przypłynął do Australii, spotkał tam aborygenów, no i zobaczył w tle skaczące kangury.
Mhm.
No i zapytał aborygenów, co to są za zwierzęta. Na co aborygeni popatrzyli po sobie, kangaru, kangaru. No więc mamy kangaru, tylko że to podobno oznacza nie wiem, nic nie rozumiem. <laughs> Co jest stolicą Australii, skoro już przy Australii jesteśmy?
Naprawdę? Kangaru. <laughs>
Kangaru, Canberra. Pamiętajmy, że nie Sydney i nie Melbourne, Canberra i kangaru, to nic nie rozumiem kangaru. No nie wiem, czy naprawdę, bo ustaliliśmy, że nie sprawdzamy ciekawostek, więc jeżeli pani Jacqueline nie kłamie, to tak właśnie jest.
Naprawdę? A, faktycznie. Czyli jak mówimy do kangurów, że są kangurami, to mówimy, że tak naprawdę są nie wiem.
Nic nie rozumiem, nic nie rozumiem.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
O, zobacz, jaki nie wiem idzie.
No, no.
<laughs> Zobacz, jak to nie wiem skacze, no.
Skacze. One nie potrafią chodzić, tylko skakać.
Ale ma piękną torebkę, to nie wiem, nie?
No, no. Coś takiego.
A, no właśnie. Bardzo ładna, bardzo ładna ciekawostka, Mikołaj.
Mikuniu.
Jak daleko jest od kangurów do krokodyli?
No, wiesz co, liczba liter się zgadza.
<laughs>
Naprawdę?
<laughs> Czekaj.
Ja jestem tak słaba z K, A, N, G, U.
Poczekaj, ale sprawdźmy. K, A, N, G, U, R, K, R, O, K, O, D, Y.
Nie, ale blisko.
Zmieściłbym. <laughs> W krzyżówce bym zmieścił. <laughs>
To dobrze, bo ja kompletnie nie o tym.
No.
Nie, słuchajcie, chodzi tutaj takie medyczne mi wpadły w ostatnio ciekawostki.
To proszę bardzo.
Ale w sensie państwo ci wysłali?
Państwo mi wysłali i na przykład jest taka historia, że starożytni Rzymianie na zmiany skórne nakładali sobie odchody krokodyla.
Państwo szumowscy.
O!
I nie jest oczywiście zapisane w statystykach, ile osób ze zmianami skórnymi nie przeżyło spotkania z krokodylem, ale to dosyć ciekawa forma.
Poczekaj, w Rzymie krokodyle?
No właśnie, tam nie ma Nilu przecież.
Ale poczekaj, czy...
<laughs> Mikołaj, moim zdaniem tak wyglądała twoja kariera w szkole, nie? Że, no
Jezus Maria.
Dokładnie.
popatrz na mnie, dzięki, dzięki.
Żartem przeszedłem całą podstawówkę.
No dobrze, dziękujemy bardzo serdecznie za ciekawostki. Uważajcie na krokodyle w Rzymie. <laughs>
List od Mikołaja.
Witam wszystkich moich gości, ja w temacie ciekawości. Nie wierzę, że są na świecie kierowcy, którzy nie są ciekawi, ile ich samochód przejedzie na jednym baku. A, mam was. Lejemy do pełna, zerujemy ten licznik, który da się ręcznie wyzerować i jedziemy. Jak nie jeździmy dużo, to nam się zabawa dłuży, ale jedziemy i odliczamy. Komputery pokładowe wariują, choć i tak mam wrażenie, że zawsze nas kantują, ale jedziemy i kombinujemy. Jak będę jeździł wolniej i będę hamował silnikiem, to mniej spalę. No ale przecież nie będę tydzień, dwa albo dłużej jeździł jak emeryt. Z całym szacunkiem do emerytów. Rura, jedziemy, o, rezerwa już blisko. Ale natrzaskałem. Ile pisali w internecie? 800 km na jednym baku? Leszcze! Ja już mam 750, a wiadomo, że od momentu zapalenia się rezerwy jest jeszcze, <laughs> haha, no ze 100 do przejechania. Jadę na rekord. Kumplom w robocie, szwagrowi, sąsiadowi, wybrać dowolne, oko zbieleje. I jeszcze go portfel zaboli, jak mu powiem, że na jednym baku 850 km przejechałem. 850, przecież to prawie 1000. Dobra, wystarczy. Przecież wiadomo, jak to wszystko się skończy. Jak to możliwe? Wskazówka przecież nie opadała na sam dół. No mrygał ten wykrzyknik, mrygał przecież. Mówili, że zawsze jak rezerwa się zapali, że te 5-10 kilometrów więcej można jeszcze przejechać bez przerwy. Zdarza się, można. Kolega kolegi ostatnio zatankował 71 litrów w teoretycznie 70-litrowym baku. No ale zgasł. Dostał czkawki i padł kilkaset metrów przed metą. Tak to jest z tą ciekawością zwaną pierwszym stopniem czy pierwszym krokiem do piekła. Podsumowując, eksperymenty z benzyną, kierowniczko i kierowniku, tylko z pełnym kanistrem w twoim bagażniku.
To ja tak a propos twojego listu, drogi Mikołaju, ja w ogóle nie mam problemu na przykład jeżeli chodzi o podwyżki cen paliwa, bo ja zawsze tankuję za 50 zł.
No wiadomo.
I czasami za 100, jak mam gest na przykład. I tyle. Chciałem powiedzieć.
Dzięki mordeczki, do usłyszenia za plus minus tydzień.
Było bardzo miło.
To tyle, mordeczki. Do usłyszenia.
A wiecie, że kiedyś do Tamizy wpłynął wieloryb? Ja pamiętam, mieliśmy to w newsach, jak pracowałam w Radiu Z. Więc te krokodyle w Rzymie to nie jest coś takie...
Kama, przecież u nas, przypomnę ci, że 2 lata temu w Wiśle anakondy szukali.
<laughs> A no faktycznie było tak coś takiego. No. Powiem ci, Mikołaj, że ja Rzym o tej ciekawostce nie wiedział.
No, coś tak to.
Rozumiem, a? Dobry żart?
Widzisz, starożytni Rzymianie.
Dobry? Dobrze?